Walet Kijów. Jest to karta, która mówi nam o ciekawości świata, która mówi o naszej ambicji, która mówi o chęci samodoskonalania się, która jest kartą mówiącą o ruchu, o impulsywności, o niecierpliwości. Czasami może mówić o zmienności, o dosyć wadliwym charakterze, który wykazuje się słomianym zapałem, często zmienia koncepcję, często zmienia nastawienie. Jest to również karta podróży, wiadomości, wszelakich nowych szans. Może mówić o jakimś przedsięwzięciu, które nas przerośnie. Czy to będzie przykładowo awans w pracy, czy to będzie jakaś, nie wiem, zmiana opony w samochodzie, czy to będzie kwestia jakiejś formy nauki. Możemy po prostu zbytnio pchać się tam, na co nie jesteśmy do końca przygotowani. Jest kartą w negatywie, która mówi o sporym rozdrażnieniu, może mówić o jakichś szorstkich relacjach, złośliwościach z innymi ludźmi. Jest to karta impulsywności, nieprzemyślanych do końca działań. Może być również kartą, która mówi o jakiejś formie nieszczerości, która mówi, że ktoś nas lekceważy. Jest to kwestia nastawienia jakiejś osoby na swoje krótkotrwałe korzyści naszym kosztem. Jest również kartą, która mówi o zauroczeniu, ale bardziej w formie fizycznej. Przy innych kartach może mówić o tym, że nasza partnerka, partner flirtują z kimś innym. Może również mówić o jakiejś formie zdrady. Generalnie jest to dosyć dobra karta, ale ma swój cień, który jest jakimś ostrzeżeniem, żebyśmy po prostu nie poddawali się w trakcie działań, żebyśmy też nie brali się poruszeni naszą rozbuchaną ambicją za coś, co nas całkowicie przerasta. W takim ułożeniu po prostu zwiastuje ona jakieś kłopoty, że tutaj niepotrzebnie po prostu podejmujemy się działań, do których jesteśmy praktycznie nieprzygotowani, a szczęście nie do końca nam pomoże, ponieważ nie jesteśmy gotowi na zaistniałą sytuację. Życzę miłego dnia, pozdrawiam.
Something's got a hold on me lately. No, I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at